Witamy po krótkiej przerwie. W związku z tym jest Marek Kowalczyk i Jan Tomaszewski. Marek to taki nasz ekspert, jeśli chodzi o sport, no a pan Jan znany, znany z tego, że komentuje i to dość ostro sytuację w, piłki, w piłce nożnej. I to nie tylko...
Ja nie wiem, czy ostro. Ja mam swoje zdanie, z którym się zgadzam, w przeciwieństwie do działaczy Polskiego Związku Piłki Nożnej.
I po, po prostu trzeba je wyrazić.
Oni mają swoje zdanie, z którym się sami nie zgadzają.
Powiem tak, pan Jan Tomaszewski dla młodych ludzi, którzy to włączyli, bo nie, jeszcze nie wiedzą o tym, pan Jan Tomaszewski. Dobrze, pan pewnie powie, że polska drużyna zatrzymała Anglię. Powiem, że to pan miał ogromny w tym udział, osiemdziesiąt procent, tak jak przy karnym, że...
Nie, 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 nie. Bardzo dobrze, że pan od tego zaczął. Ja mówiłem e, wówczas na Wembley, że człowiek, który zatrzymał Anglię, składał się z dwunastu części. Kazimie- pana Kazimierza Górskiego i jedenastu nas zawodników.
Tak.
Jaki dyrygent? Tacy. Myśmy byli naprawdę przeciętni zawodnicy, jeśli chodzi o e, Europę. Pan Kazimierz stworzył z nas światowej klasy zespół.
Dokładnie tak.
I do, niestety do tej pory, bo przed nami byli lepsi piłkarze, po, nam, po nas byli lepsi piłkarze, ale oni mieli, oni mieli jednego pecha życiowego.
I... O.
Na swojej drodze nie, trafi, nie natrafili na człowieka pod tytułem pan Kazimierz Górski.
Tak jest. Natomiast jedno jest pewne. Pan zajmuje się publicystyką, napisał pan książkę, ja tutaj mam tytuł, książka Jana Tomaszewskiego, P Z P N, czy przestępcy zrzeszeni przeciwko nam.
Tak.
Fantastyczna, kapitalna książka, miałem okazję tro, trochę sobie powertować tą książkę. Tak, myślę, że chciałem zacząć trochę od historii, ale, ale nie. Ja myślę, że zacznijmy od tego, bo powiedział pan, że nie trafili na takiego człowieka jak Kazimierz Górski. Leo Beenhakker, to jest, to, to wydawało się na początku wszystkim Polakom, że to jest strzał w dziesiątkę. Teraz młodzi ludzie tak, nie mają idoli. Ja miałem swojego idola, miałem Tomaszewskiego, miałem Bońka, Młynarczyka, Szarmacha, Lat. No dobra, zagalopowałem się z tym lato. Natomiast, bo trochę to się zmieniło. Natomiast teraz młodzi ludzie nie mają idoli. Wydawało się, że Leo Beenhakker wprowadzi coś takiego wielkiego w polską piłkę nożną, tchnie takiego ducha. Jak sam powiedział, my nie jesteśmy tam pioneczkami. A teraz, kochani młodzi ludzie, kiedyś to Portugalia, Grecja chciały siły, prawda, o sparingi z nami. Teraz nie, teraz my musimy Albania, Malta.
Dlaczego? Ta, powiedział pan dlaczego. Tyle tylko, że to Beenhakker być może jest takim, być mógłby być takim trenerem. Natomiast to nie jest sprawa Beenhakkera. To jest to betonu, który się nazywa Polski Związek Piłki Nożnej, bo tej instytucji nie można porównać ani do burdelu, ani do mafii.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że i w burdelu, i w mafii obowiązują pewne zasady. Tutaj nie ma żadnych zasad. I w związku z tym no, jest to enklawa bezprawia, która no, szermuje następującym hasłem. Między Odrą, Bugiem a Nysą tylko my są. czterdziestomilionowy naród mają gdzieś, grają nam na nosie. Robią co chcą. I stąd ten Beenhakker, bo to jest przełożenie, to jest przełożenie na zawodników, na reprezentację. Nie ma tych idoli, dlatego że nie ma wyników. Ale jeśli Polski Związek Piłki Nożnej ze słynnym ministrem sportu Drzewieckim, który ja go obwiniam właśnie, co się dzieje w polskiej piłce, bo on nic nie robi, a wprost przeciwnie jest to grabarz polskiej piłki i to mówię oficjalnie, jeśli oni dopuszczają do tego, że jest ponad trzystu zatrzymanych Z zarzutami.
Dokładnie tak.
Zawodnicy grają w piłkę. Sędziowie sędziują, trenerzy trenują, tak, którzy mają zarzuty.
Trenerzy, trenerzy siadają na ławce.
No gdzie my jesteśmy? Przecież ja się dziwię, że, że w te jeszcze władze UEFA, FIFA, bo o tym nie wiedzą, bo władze są karmione, u nas jest bajecznie kolorowo. I cóż, no w tej chwili dzisiaj Grzegorz Lato powiedział, mój, mój przyjaciel z boiska, niestety, ale tylko z boiska, bo był wspaniałym piłkarzem, ja go oceniam w tej chwili jako, jako prezesa. Jest to pełna kompromitacja. Co występ, to jest kompromitacja, jest to słowotok, który, z którego nie można nic wymyśleć. I on powiedział taką rzecz. Zwolnię Beenhakkera. Na jakiej podstawie?
Jak on może zwolnić Beenhakkera?
Nie może zwolnić Beenhakker, znaczy może zwolnić.
A ile będziemy płacić za to, tak?
Tak, milion odszkodowania. Jak ja zaapelowałem niego i tego niestety ministra jeszcze Drzewieckiego, żeby w lutym, kiedy Beenhakker podjął współpracę z Feyenoordem, bo była, była okazja, żeby wyrzucić go dyscyplinarnie, wysłać papiery do UEFA i nie płacilibyśmy żadnego odszkodowania.
Tak.
Wówczas tego nie zrobiono. Ja wówczas również powiedziałem, panowie, zastanówcie się. Jesteśmy w najsłabszej grupie Mistrzostw Świata eliminacyjnej i jeśli my nie wyjdziemy z tej grupy, będzie to sabotaż i będzie to wasza wina.
Tak. A dlaczego nie napisano klauzuli w, w, na przykład w umowie z Beenhakkerem, że nie wyjdziemy do Mistrzostw Świata? Wyrzucamy, znaczy odchodzisz. Można tak.
Znaczy, ale tam kontrakt chyba wygasa, tak?
Tak, tyle tylko, że
Za trzy miesiące.
No w październiku.
ta, za, w, pod koniec listopada wygasa, dlatego nie wolno go zwolnić, bo będzie mieli a w Polski...
A z tego po prostu on nie będzie musiał się zajmować piłką, dostanie pensję tak jakby mógł.
Nie, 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 no ale jak, jak będzie chciał, to, to przyjedzie i on będzie trenerem, bo jest trenerem. Nie mogę na to pozwolić, ponieważ ja walczę z tą korupcją od, od ładnych paru lat, żeby przyjechali moi koledzy z innych krajów i żebym ja świecił przed nimi oczami. Ja jeszcze raz powiedziałem, to co Grzegorz Lato robi, to co jest w tej chwili w P Z P N-ie, to wiecie jak jest w P Z P N-ie.
Tak.
Tak samo jak w tym dowcipie, jak zapłodnić krowę lodem. Wiecie jak zapłodnić krowę lodem?
Nie.
Wystarczy ją postawić na lód, sama się wypieprzy. I tutaj autentycznie Grzegorza Lato wystarczy postawić przed kamerą telewizyjną, kompromituje się cały Polski Związek Piłki Nożnej.
I sam się załatwi.
Dlatego mówię, no tu nie ma żadnych zasad.
Chciałem zapytać tak, wczoraj no, była, była masakra, wcześniej z Irlandią była masakra. Z, zastanówmy się, bo tak, jeszcze chciałem zapytać o takich kilku piłkarzy, na przykład, którzy zgłaszają akces w ogóle do, do grania polskiej piłki. Czy jest pan za tym, żeby e, takiego na przykład Benisza, Aquafreskę, jest, okazuje się Sochaux, Damian Perquet, są to chłopaki, którzy mają korzenie polskie, bo ja jestem na przykład osobiście przeciwny w ogóle e, naturalizowaniu, tak jak jest Roger Guerreiro wcześniej był, prawda?
Naturalnie.
Olisadebe. Jacy to są Polacy?
Jeśli, tak, jeśli mają korzenie. Naturalnie, że tak. Tyle tylko, że Polski Związek Piłki Nożnej po raz kolejny obudził się z ręką w nocniku, bo dopiero raz i Klose, i, i Podolski, Boże, tak, ile, ilu.
Byli do wzięcia chłopaki.
Całe szczęście, żeśmy ich nie wzięli.
No dla nich.
Dla nich, bo oni by tutaj byli po prostu przeciętniakami, a są w tej chwili światowej klasy
Dla nich. Tak.
Ja mam
No dobrze, czy wy...
zawodnikami.
takie pytanie jeszcze, bo e, pozwolisz, bo chyba nie będę miał okazji się wtrącić, e, bo przecież z Portugalią, znaczy za kadencji e, Leo Beenhakkera wychodziły nam mecze. Były to pewne, pe, pewne cudowne takie zjawiska, gdzie e,
No nie znacie kulis tych spotkań.
No właśnie.
Gdzie był na przykład z Portugalią.
Z, z Portugalią, tak.
Wtedy, wtedy Leo był kimś. To była ta sama drużyna i ten sam y, y, trener, tak?
Zaraz, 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 spokojnie. Dlatego mówię, była to propaganda sukcesu. Leo po raz pierwszy wprowadził drużynę do finałów Mistrzostw Europy.
Tak.
Tylko że w tych finałach gra szesnaście drużyn. My za pana Kazimierza wygraliśmy mecze z Holandią, zremisowaliśmy dwa mecze z Włochami w grupie eliminacyjnej i nie załapaliśmy się do czwórki, bo wtedy finały były czterodrużynowe, a teraz jest szesnaście drużyn. Będzie trzy z urzędu już będziemy w tym. Także
<laughs>
Ale nikomu wcześniej się tego nie udało, oczywiście, prawda?
mówmy się. Nie, tak, ale mówię, czterodrużynowe były ten i myśmy zajęli piąte, ósme miejsce na, w Europie.
Inne realia były.
Byliśmy tak klasyfikowani. A nasi kopacze, biegacze, jak to w tej chwili, przepraszam, bo nie, nie, z tymi biegaczami, nie, nie, z biegaczami to przesadziłem, bo wczoraj było widać, że Słoweńcy biegają jak ekspres przytowarowym, przy tych naszych.
Z całym szacunkiem, jasne.
I to są tylko kopacze. I w tym momencie Leo wygrał ten mecz z Portugalią. Wiecie, jakie były kulisy? Wszystko się mówi, że Portugalczycy do piątej rano przed meczem bawili się, no bo ten, ale to nieważne. Wygraliśmy z Portugalią, weszli, weszliśmy do mistrzostw, tyle tylko, że pieniądze się liczy na schodach, a nie podczas gry. Jak ja usłyszałem, że Leo Beenhakker jest trenerem roku, a ja kiedyś domagałem się jego deportacji, bo pracował u nas na czarno, to powiedziałem tak, niech Leo trenerem roku, człowiekiem roku zostanie po finale mistrzostw, bo wejść na górę jest bardzo łatwo, ale sztuka się jest na niej utrzymać. I co?
Tym bardziej, że warto zobaczyć, że na przykład Jana z prezentacją zdobył e, bodajże trzy punkty,
No,
Tak, a on, a on
e, e, a,
strzelili bramki.
nie.
a, a, a my jeden i to bym powiedział jeszcze...
Ale, ale, o, ale Leo Beenhakker, prowadząc Holandię nawet, nie wygrał meczu na Mistrzostwach Świata.
Oczywiście.
A z Trinidadem i Tobago zdobył chyba też jakoś jeden punkt.
A nie, no to jeden punkt.
Dobra, zostawmy na chwilę Leo. Czy widzi pan jakieś, no nie wiem, jakieś światełko w tunelu? Bo tak, czy
Światełko jest jedno w tunelu, będę powtarzał. Wprowa- wyrzucenie dyscyplinarne. Dyscyplinarne rządu ministra Drzewieckiego, który jest za to odpowiedzialny, bo wycofał kuratora. Wycofając kur- wycofując kuratora siódmego października, rozpoczął uroczy- uroczystości pogrzebowe w polskiej piłce.
to był blamaż?
Wczoraj mieliśmy pogrzeb. Drzewiecki musi polecieć. Nowy minister powinien natychmiast wprowadzić kuratora do Polskiego Związku Piłki Nożnej i tam trzeba wszystko wyczyścić, począwszy od prezesa, skończywszy na sprzątawce, na sprzątaczce, bo tak, dlatego ja namawiam cały czas do zastosowania wariantu Putina.
Ale może potrzebny nam Putin jest?
Przypomnę tylko, pięć lat temu w Rosji było nie tak jak u nas. Było lepiej, zdecydowanie lepiej. Putin rozpędził to całe towarzystwo na cztery strony świata, nie bacząc na jakieś sankcje UEFA, sankcje FIFA. I proszę bardzo, jakieś żółtodzioby z Rosji grają w mistrzostwach Europy, jakieś żółtodzioby z Sankt Petersburga, jacyś, jacyś, przepraszam, no smarki taki z Petersburga, zdobywają superpuchar.
Nagle trafiają, trafiają do najlepszych drużyn.
No.
Bo co? Po prostu jest normalna gra. A u nas, jeśli nie wiadomo, ile meczy, meczów jest załatwionych, nie wiadomo, czy ten jest skorumpowany, czy nieskorumpowany. No przecież my, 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 się, my co miesiąc, co, co rok nasi kibice płacą tak zwany, budzą się z ręku i płacą podatek od złudzeń. Z kim przegrała Wisła w tym?
O nie, no ja nawet nie pamiętam nazwy.
Lewatywa jakaś, le, le, lewatywa talii, no, no ludzie kochani, no.
Le, le, ta, le, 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 Lewiatan jakiś, tak, coś, coś takiego.
No przecież to jest, to jest, to jest, to jest paranoja.
No kpina.
I co jest? Prezesi w związku z, z moim przyjacielem Latą mówią, wszystko jest w porządku. Na Boga, przecież oni, gdyby oni
Wie pan co?